Na sajcie.
Okej, nice. I ostatni ma 0.
Ja wam...
O kurwa, dwie pestki, ale mu zajebałem. Tego mi brakowało, chłopaki. Content z CS-a, tego mi brakowało.
Tak.
Nie, tak. Ci content CS-a masz.
Ła, ale się...
Niko, zadzwonić po straż pożarną?
<laughs>
Halo?
Halo? Dobra, komuś wywalę.
Nie wiem,
Dobra, patrzcie na to, patrzcie na to. Idę na rampę, idę na rampę, idę na rampę, no i one tapa, patrz na to. Patrz na to, one tap, patrz na to, patrz na to, one tap. Mówiłem? Czekaj, zapis.
Dobra, czas na lewą rękę. Skoro minie się czas na lewą rękę, jak nic. Left handzik, left...
Odmutuj chyba na proszę cię.
Kurwa.
O kurwa, dwie pestki, ale mu zajebałem.
Widziałem to.
Dobra, jeszcze raz Rambo w nich, czekajcie.
Chodźcie na shorta, chodźcie tu do mnie. Co wy robicie?
Chyba
Uciekaj, uciekam.
Ło,
Ała, głowę dostałem.
Gdzie jest las?
Aha,
dobra panowie, lecimy.
Konek jest.
Pa. Jak się przestraszyli.
Nice. Idziemy na CT plan.
Kurna, CT, CT, CT. Mateer, mówiłem CT.
Ale za późno.
Jak za późno?
Za późno.
Dostali, obaj dostali coś.
Więc dni Klipuję to, kurwa. Ja pierdolę, ale S. Tego one tapa na nam idzie.
Ci pomogę. A pokazać mi tego one tapa na rampie?
Powodzonka.
Nara, one tap na
No idę już chyba.
Jeden.
Nie ma na rampie, to nam idzie.
Aparty B.
Dzięki.
Nice. No.
Yo, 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 here we go. Yo, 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 here we go. Time for some action, can't get no satisfaction until my steel toe crashes. Head on collision, what's happening? This way, bass smashing, for the cash, and you better not interrupt when the Titans are clashing. DJ, bring that
Po co mi kała?
Cio, cio, cio.
Fast as fuck, boy.
There is nowhere to run to.
Patrz, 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 patrz,
More like watch what the gun do. Let the poppers pop shots.
Is this it? Is this the end? What sequence of events brought me to this point? What abhorrent circumstances led me here?
Breakers break jaw. They don't box, they raw. They don't make beats, they make war. Got killers and
Hold up. Wait a minute. Something ain't right.
Don't let your kids watch it!
Oh yeah, so you can dance around.
Baker, what was that?
Yo, yo. Go, go, go.
Ile ona się wychilowała nagle. Ej, to było świetne. Zapisz też tą powtórkę, okej?
O, czy będzie penta ze strony gracza?
Niko, kończ tą grę!
Penta, penta, penta.
Nie,
Jezu, Nikodem! Sobie kurwa cofa. Że nie mamy w ogóle nic.
Zauważyć, że przegraliśmy grę.
O ja
Chciałem zobaczyć, Olek się wyjebał znowu.
Chciałbym zauważyć, że masz więcej deadów ode mnie.
No nie, on ma erkę mają oshit.
Może mam więcej deadów od ciebie, bo kurwa gram czempionem, który gra na frontline, a nie stoi z
Ja się zgadzam.
Pierdolę.
Ja pierdzielę. Ja pierdolę.
Nikodem the Legend.
Ajonia kurwa puls!
Ja.
Ja pierdolę. Nie wiem kurwa, za dużo CC-ków mają te szmaty.
Shall we leave? Give us a sign. How old are you? What is your age?
Ty. On tu przyszedł przed chwilą.
How old are you?
Ja pierdolę, co to było?
Zrobiłeś mi zdjęcie.
Kurwa mać, jakie mocne to było!
Nie mam aparatu. Ja mam fokę jeszcze.
Zapisz.
Dobra panowie, gadamy, gadamy panowie, gadamy.
Kiisu, ty masz zero psychi, nie masz psychi.
W dupie mam.
Więc może nie wchodź. Dobra, ale masz deda, od razu ci mówię, ziom.
Jakiego deda? Chłopie, szafa jest
Panowie, gadamy, gadamy panowie.
Gdzie ona jest? Jej drużyna, gdzie ona się respi?
Gdzieś tutaj.
Tutaj, na pysku nam się respi.
A, no dobra.
O! O!
Oj,
O kurwa! Kurwa!
Mam zdjęcie, zapisz to jak...
Hotele i wille, motele, kace nazajutrz przez setki wrogów i kumpli, litrów wódki, przyjaciół. Kurwa, nie umiem strzelać!